Cześć wszystkim, Maciej, Retro Strefa. Witam Was na kanale. Na wstępie chciałbym życzyć widzom kanału Retro Strefa, życzyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt, zdrowych rodzinnych świąt, tego Wam cała ekipa Retro Strefa życzy. A ja chciałbym Wam pokazać film, który będzie ostatni lub przedostatni w tym roku, jeszcze zobaczymy. Film z zakupów, tak, zakupów, jakie udało się, prawda, zrobić w tym miesiącu. Dodam, będą to gry na PlayStation, na GameCube'a, na Wii, co tu, na Amigę, bo też ostatnio, prawda, zakupiłem taką konsolę i też gra mi się, prawda, jakby parę gier, prawda, zakupiłem, tak, do tej konsolki, żeby ją sprawdzić, żeby coś tam poznać, prawda, klimat Amigi, tak. Słuchajcie, nie przedłużając, bo chciałbym, żeby to był krótki, konkretny film, lecimy po kolei z zakupami, jakie ja zrobiłem w tym miesiącu, tak? Zobaczcie, jest to Need for Speed trójeczka Hot Pursuit. Słuchajcie, jeśli chodzi o tą gierkę, bardzo chciałem wyrwać grę z wersji na PC-ta w Big Boxie. Było to bardzo ciężko, nie udało się, dlatego zakupiłem, prawda, gierkę na PlayStation 1. Bardzo lubię tą grę, tym bardziej, że pamiętam jeszcze za młodego, że za mało lata, jak dużo, prawda, ciąłem, prawda, w tą gierkę, bardzo dużo grałem, prawda, nie w jakąś jedynkę czy dwójkę, grałem właśnie w tą wersję, tak? Dlatego bardzo mi się ta gra podoba, dlatego tak samo ona znajduje się w kolekcji, tak? Need for Speed 1, Need for Speed 3 na PlayStation 1, tak? Oczywiście udało się tą grę otrzymać z manualem. Jakiś tam bajer, prawda, jakaś tam karteczka, reklamówka i oczywiście płyta, brzytwa, piękna sprawa. Kolejną grą, tyle że na Sega Saturn, jest pierwszy Need for Speed, tak? Proszę bardzo, mam taki sentyment, prawda, do tych starszych gier wyścigowych, tak? Na Sega Saturn. Tutaj, prawda, coś, prawda, się komuś urwało, no ale trudno. Otwieramy i co, prawda, co znajdziemy tutaj w tym pudełku? Oczywiście grubą instrukcję, tego właśnie brakuje współczesnym grom. Gruba instrukcja, zobaczcie, piękna sprawa. I oczywiście płytka z grą, tak?
Tak samo zbieram, prawda, gry na Sega Saturn, dlatego sobie tą gierkę sprawiłem, tak? Proszę bardzo, kiedyś może zagramy. Słuchajcie, kolejną grą, jaką chciałem wam pokazać, jest to tak samo gra na Sega Saturn, Mortal Kombat 3 Ultimate. Zobaczcie. Tą grę zakupiłem z tego, co kojarzę, na eBayu, prawda? Na eBayu, prawda, za jakąś tam kwotę, no 30 funtów na bank tam było. Słuchajcie, ja w Mortal Kombat nie jestem jakiś najlepszy. Bardziej bym powiedział, że mocno podstawowy jestem. Ale lubię te klimaty. Lubię te klimaty. Chciałem mieć, prawda, na Sega Saturn wersję Mortal Kombat, no i wybrałem właśnie tą Ultimate. Widziałem, że były tam inne, prawda, wersje Mortal Kombat 2. Jakoś się bardziej napaliłem na tą trzecią wersję, tak? Na Ultimate trójeczkę. Słuchajcie, kilka razy grałem w tą grę z Adamem. Oczywiście dostałem, prawda, dobre bęcki w tą grę. Słuchajcie, tutaj co? Co my tu mamy? Mamy instrukcję, tak, tak samo gruba, piękna sprawa. Płytka z grą. Jest wszystko. Odkładamy i będziemy lecieć dalej, prawda? Bo chciałem wam dużo rzeczy pokazać. <clears throat> Gra na PlayStation 4. Ziggurat na PlayStation 4, proszę bardzo. Na tą grę namówił mnie Adam, tak, żeby zakupić. Zakupiłem dla siebie, zakupiłem dla Adama, tak, z Ceksa. I to jest, są takie, bardzo przypomina ta gra klimaty Hexena, nie? Hexen, coś jak Doom, ale w klimatach, prawda, jakiejś tam fantasy. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać. Nie widać. Ale co? Płytka z grą, sprawdźcie sobie. Ja sprawdziłem tą gierkę, pograłem chwilę, naprawdę fajnie się w to gra. Gdybym miał więcej czasu, więcej bym, prawda, czasu spędził w tej grze. Niestety nie mam za dużo czasu i grą, jaką na pewno wam też pokażę, gdzie no, pochłonęła mój czas, to przedstawię wam za chwilę. Ziggurat na PlayStation 4. Gra na Wii, na zwykłe Wii. Rzadko się zdarza, że kupuję coś na Wii, bo nie zbieram zbytnio, prawda, na tą konsolę, ale że mam Wii U, a Wii U może czytać, prawda, gry z Wii, dlatego też tą grę zakupiłem. Jest to Wario Land The Shake Dimensions. Zobaczcie. W tą gierkę trochę pograłem, ze 2 godziny na bank pograłem i uwierzcie mi, naprawdę się wkręciłem. Naprawdę się wkręciłem. Zobaczcie, jest instrukcja, też nie jest, prawda, cienka, jest gruba. Jest płytka z grą, płyta jak instrukcja, pudełko w bardzo dobrym stanie.
Chyba zakupiłem tą grę z Cexa, powiem wam. Bardzo mi się ta gra podoba, tym bardziej, że jest ona w klimatach takich platformowych, nie? Zobaczcie, to widać nawet takie, wiecie, miniaturka platformowych gier. Świetna sprawa, polecam, naprawdę. Kolejna gra i tylko ją zakupiłem, żeby była w kolekcji, bo powiem wam, że oczywiście jeżeli ktoś lubi takie klimaty, to szacun, nie? Ja na przykład za bardzo, czy do nowszych, czy do starszych gier, w Tomb Raidera to zbytnio nie grałem. Jakoś mnie ta gra nie za bardzo bawiła. Pierwsze, prawda, Tomb Raidera, no to miałem, pamiętam, na pececie. I to była tam klimat, wiecie, te wilki, jakieś jaskinie i tak dalej. No, nie dla mnie, nie dla mnie, może ktoś lubi, nie dla mnie. Ja tylko to zakupiłem, żeby to było w kolekcji, nie? Żebym to miał po prostu. Słuchajcie, co my tu mamy? Jakaś, prawda, reklamówka, trochę pogięta z Segi Saturn. Instrukcja z grą, tak? Instrukcja z grą. Płyta nam właśnie wypadła. Oczywiście płyta zabezpieczona w takiej folijce, więc nic się nie dzieje. Płyta brzytwa, więc jest ok, nie? Odkładamy na bok. A jeszcze włożymy. Kurde, zamknąłem i nie otworzę. Dobra, jest. Udało się. Odkładamy na bok. Słuchajcie, kolejna gra. No teraz na Xbox One, tak? Nie posiadam tego Xbox Series X. Posiadam zwykłą podstawową konsolę Xbox One. Tą czarną. I na tej konsoli gram sobie w Halo Infinity. I powiem wam, że grałem w wszystkie części Halo. I najlepiej mi się zawsze grało w piątkę, tak? Czyli tą przedostatnią część. I w tą. Najgorzej mi się grało w część drugą w Halo. Na siłę przechodziłem. A tą bardzo mi się fajnie gra. Naprawdę dałem szansę tej grze. Nie, jakby świeżo, może na premierę tego nie zakupiłem, ale no wiecie, parę tygodni później musiałem to mieć. I co? Świetnie się bawię. Świetnie się bawię, godziny walą tak samo. Dla przykładu wracam z roboty czwartek, godzina 21, 22. Przed pójściem spać. Wiem, że już w piątek nie idę do pracy. Ogrywam to. Piękna sprawa, polecam sprawdzić, mi się podoba.
Kolejna gra, teraz na GameCube'a. Spider-Man. Spider-Man to jest ta pierwsza część, nie, Spider-Man 2. To jest Spider-Man 2. Słuchajcie, zakupiłem na wersję na GameCube. Jest to oczywiście gra bardzo, jakby znaczy gra, klimaty Spider-Mana są bardzo teraz modne, tak? No bo oczywiście w kinach się pojawił Spider-Man No Way Home, tak? No i wszyscy pchają się, prawda, żeby obejrzeć ten film. Ja właśnie zakupiłem sobie, bo wiedziałem, że może, prawda, wzrosnąć cena, zakupiłem, prawda, tą grę i może kiedyś, prawda, sobie wspólnie zobaczymy, tak? Oczywiście płytka z grą, zobaczcie, jest instrukcja, jest płyteczka, jest i pająk na płycie, super sprawa. Sobie zobaczymy, sobie zagramy. Nie gra o w tą grę, którą Wam teraz pokażę, tak samo jest na GameCubie. Nie grałem w nią wcześniej, ale bardzo, wiecie co, podobają mi się klimaty, tym bardziej, że widziałem gameplay, prawda? Gameplay z tego tytułu. Zobaczcie sobie, mówię właśnie o Knights of Temple. Jeżeli któryś z Was testował ten tytuł, napiszcie w komentarzach. Ja myślę, że może być to całkiem fajny tytuł nawet na jakiś streaming, nie? Zobaczcie sobie, tak to wygląda. Po otwarciu pudełka widzimy to tak. Mi się podoba. Wydaje mi się, że całkiem, żebym ja miał dużo więcej czasu, jak najbardziej bym to sobie ogrywał. Co więcej, tutaj z tej strony pozdrowię Mareckiego z kanału Pressfire, ponieważ doradził mi, żebym zmienił sobie pada, najlepiej na tego, który Wam teraz pokazuję. Ten kontroler mi przyszedł, prawda, dzisiaj i ten kontroler, prawda, będzie używany do Amigi CD32. Jeszcze nie testowałem tego kontrolera, no jak sami widzicie, jest zawinięty, tak jak go otrzymałem, tak go Wam pokazuję. Ale dotykając przyciski, wydaje mi się, że może być naprawdę mega, nie? Wydaje mi się, że może być mega, tym bardziej, że jest tutaj zaprogramowany jakiś tam turbo strzelanie, większy skok i tak dalej. Tutaj jest kombinacja przycisków. Dostałem nawet instrukcję do tego, nie? Słuchajcie. Co zakupiłem do Amigi 32? 32. Amiga Demos. Amiga Demos. Oczywiście była tutaj plomba, plombę zerwałem, tak? Jeżeli otworzę sobie to opakowanie i wyjmę sobie płytę, co ujrzę? Ujrzę biały nadruk, tak? Tutaj nic nie ma, tutaj po prostu sami sobie możecie wpisać, co chcecie, nie? Tam z tego część się chwalą jakieś tam, nie wiem, że ponad 100 demówek na tej płycie, tak? Kiedyś sobie razem odpalimy, zobaczymy, co tu się znajduje, nie?
Ten tytuł otrzymałem wraz z Amigą 32. Zool. Widziałem gameplay z tej gry, wiem, jak to wygląda i powiem Wam, że też mi się podoba. Bardzo mi przypomina Sonika ten tytuł, bardzo mi przypomina. Jeśli chodzi o, wiecie, jak tak biegacie i tak dalej, bardzo mi się ten klimat przypomina. I wydaje mi się, że można kiedyś spróbować wspólnie w to zagrać, tak? Zobaczymy, gra Zool. Jak najbardziej dajemy tej grze szansę. Ja sobie daję szansę, bo nigdy z tą konsolą nie miałem przyjemności, prawda, współpracować. Kolejny tytuł to Cannon Fodder, tak samo na Amigę 32. Słuchajcie, te gry, które mi polecił mi właśnie Marecki z kanału Pressfire, dlatego tą gierkę też zakupiłem, tak? Oczywiście nie będę grał w Cannon Fodder kontrolerem, tylko myszkę sobie podłączę, bo nie zapominajmy, mam w swojej kolekcji tak samo Amigę 500 i tam też właśnie mamy myszkę, wszystko i tak dalej. Jedna rzecz, która mi się bardzo, bardzo nie podoba na tej płycie, to jest coś, jest tu wysmarowana. Ta płyta jest wysmarowana czymś tutaj od środka, tutaj elegancko teraz widzicie. I jeszcze nie wiem, jak się tego pozbyć, nie? Jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że nie testowałem tej płyty. Mam nadzieję, że ona działa. Wszystko tu jest, nie? Kolejny tytuł to Chaos Engine CD32. Mocne tytuły na Amigę. Bardzo mocne tytuły. Chaos Engine. Jak najbardziej. Graliśmy na kanale. Trochę. Jest płyteczka. Będziemy testować. Będziemy się też dobrze bawić. Muszę sobie miejsce na tej półce zrobić. Oczywiście na Amigę. Amigę też będziemy mieli na półce. Słuchajcie, ostatnia gra, jaką chciałbym Wam pokazać i widzieliście ją na nagraniu z Amigi, są to Battletoadsy. Battletoads na Amigę 32. Słuchajcie, bardzo okropna gra, okropna, jeśli chodzi o, wiecie, grywalność. Bardzo słabe wyniki otrzymywała w różnych platformach, w różnych gazetach. Wiecie, nie wiem, jakieś tam 2 na 6, 2 na 10, to marne, marne. Co mi się najbardziej podoba w tej grze, w tych Battletoadsach? Muza. Muza petarda. Bardzo mi się podoba. Ale jeśli chodzi o same granie, prawda, no to kiepsko, kiepsko. Zobaczcie.
Ta gierka trochę stoi. Mi się udało fajną cenę, prawda, wyrwać, to, prawda, no 5 dyszek, 5 dyszek za to dałem, za te Battletoadsy, no ale ona kosztuje dużo, dużo więcej za samą płytę, nie? Sprawdź eBay, zobacz, nie? I co? To będzie wszystko, nie? To będą wszystkie gry, które udało mi się zakupić w tym miesiącu. Oczywiście jeszcze idą w tym momencie, prawda, idzie jeszcze gierka, jak to się nazywa? Czekaj, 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 czekaj. Też na Amigę, ja już Ci sprawdzam bardzo szybko, bo ja tu już wchodzę na eBaya. To będzie zakupy moje. Alien Breed. Alien Breed został zakupiony i ten Alien Breed na Amigę tak samo mi idzie i mam nadzieję, że kiedyś, prawda, wspólnie zagramy. Ja z tego miejsca jeszcze raz i cała ekipa Retro Strefa wszystkiego najlepszego w te święta. Mam nadzieję, że święta się udadzą, tak, że nowy rok będzie dużo, dużo lepszy. Filmik jak najbardziej moje zakupy na ten miesiąc. Może tak samo jak się uda, Adam Retro Pendrix tak samo pokaże, co on zakupił w tym miesiącu, więc czekajcie na kolejny film, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, siemanko, cześć.